Panowie, gramy w rosyjską ruletkę.
Gdzie jest ta beczka?
No niesę ją.
Weź ją do chałupy przyniesie.
No właśnie idę, nie wiem, czy mi ktoś nie zastrzeli za chwilę.
O, jemy wilki. O, zajebiście.
Nie mam. Gdzie mamy Nedę?
Kurwa, jak szybko złapał to. Tak nic nie wie.
Dobrze.
8, 6 mord wykarmić, kurwa, to jest nie takie łatwe.
Panowie, dziś ucztujemy.
Dla mnie proszę tłuszczyk tym razem. Bo
Ty
Tłuszcz jest
mi spada za bardzo.
dostaniesz.
zjebany, bo za szybko, kurwa, ten.
To w tym domu tutaj gotujemy, ej.
No tak. No na chuj tą beczkę niosę, kurwa.
No to nie no, na ten, wszyscy się nie zmieszczą, ej.
Na górę dawaj tą beczkę, na górę, na górę.
Dawaj, dawaj. Tu jest piec jeszcze.
Wiem, ale to przy tym piecu wszyscy nie usiądą.
Ale do beczki jeszcze mogą.
Tak, no dlatego ją wnosimy.
Zróbcie ogień do pieca, ja robię do beczki.
Potrzebuję picie.
Ten znowu, kurwa,
Kurwa,
Pierdolę i coś
potrzebuje
na czerwono
jeszcze?
coś tej.
mam znowu.
To ale fireball nie da się, kurwa, piec.
Kto ma picie?
Co jest? A da się, trzeba zamknąć. Dobra. Ja nic nie mam dla ciebie, spierdalaj.
Na czerwono mam. Życie też. Kurwa, znowu.
Ten ma wiecznie coś, kurwa, na czerwono.
Niedziel, masz jeszcze tą wodę, czy cośkolwiek?
Nie mam.
Tu jest za chałupą, sprawdź sobie mapę, masz ten.
Kurwa, to mięso szybko smaż.
Masz bajorko.
Niedziel, idź, bo ja jestem za wolny.
Gdzie mam iść, kurwa?
O kurwa, no nie wiem, gdzie w chuj iść.
Za domkiem, sprawdź mapę.
To może zaraz ktoś to podpali.
Czekaj, no jeszcze robię te... Weź patyków trochę daj, bo zabraknie, a ja.
Kurwa, no dajcie mi pić, bo zdechnę.
Czekaj, najpierw kora, ten i patyk. A to odpali już. Nalajcie.
Potrzebuję jeden patyk do tego.
Jeszcze jeden?
Do rozpałki.
Do domku wchodzę.
Dobra, chuj.
Kurwa, czekaj, to wyciągnij jeden.
Niedziel, masz coś do jedzenia, ma do picia?
Już wyciągnąłem.
Nie wyciągniesz już?
Już mam.
Gdzie ty jesteś?
Teraz.
A.
Tu na dole, schodzę na dół.
Masz to, ostatni raz coś ci daję tutaj.
Taki przygarbiony. Nie miałcz. Co to ma być? Tylko tyle? Życie mi miga na czerwono.
Tylko tyle, kurwa, taj wiesz co, no idź ty w pizdu.
No idź tam, kurwa, do tego bajora. Tabletki chlorowe mamy.
O. Podamy.
Smażcie, smażcie, bo potrzebuję, kurwa, ja pierdolę.
Te najlepsze, najpełniejsze kawałki dawajcie na ten, na...
Na suszenie.
Ten po prawej mój, kurwa, nie dotykać.
Tak.
Ty weź to rozpal ktoś tutaj.
Dobra, ten chuj.
Daj jakiś ogień tutaj.
Jest chujowszy.
Tu jest papier, podpalaj to.
Zabrał, kurwa, surowy. <laughs> Za kurwa.
<laughs>
Ten.
Płać, Wojt, ile tam masz?
Więcej nie ma.
O, ale to zajebiście wygląda, to jest fajne.
Te z góry więcej wody będą dawać, nie?
To jeden stek tylko
Te gotowane.
No, a my tu jednego steka mamy chuj. No czekaj, o tłuszcz.
Chodź tu do góry, dam ci steki. Chodź tu.
Oj, ty idź ty, bo ja wolno chodzę.
Ale grilluwa, ej.
Pierdolę tej bez kitu.
Ty, patrz, już jeden jest gotowy.
Mamy tłuszczyk tutaj, cicho.
No, idę tam, jeszcze to jest za mało. To zaraz.
Nie ruszaj się, kurwa. Ten tłuszcz całe życie ten.
Ej, kładę mój tłuszcz, nie dotykać, kurwa.
Kurwa, ale kradną mnie na stronki, wyrwał mięso.
Kradną go.
<laughs> Jak stoją wszyscy nad tą beczką, jak kurwa nie bezdomni tej.
No dajcie mi jeden usmażony, nie bierzcie od razu.
<laughs> Kurwa.
Ja tłuszcz biorę, bo tłuszcz najwięcej będzie trzymał.
To jest mój tłuszcz, nawet nie dotykaj go.
Oj, bity będziesz.
Skończyło się gotowanie.
Co? Czemu?
Bo tu nie ma drewna w tym kominku.
Na górze jest.
To znowu nie zdążyłem, ja pierdolę.
Stary, to jak ten, jak gra w łapki, kurwa.
No i najlepiej, że
Ten surowy zabrał, kurwa. Zostaw ten surowy ten.
zaraz się okaże, że jedna osoba wszystkie zjadła, kurwa, bo był najszybszy. A gdzie jest ta raca? O, już ci tam włożyłem.
Powoli, ej.
Nie ma interakcji z tym nawet.
A ja to...
A jeszcze mam jednego do smażenia, także jeszcze ten.
Rozpałkę trzeba dać. W postaci szmaty czy czegoś.
Mam, zaraz, moment.
<laughs> Jak zajebali szybko, ty. Bez kitu. A tu niby FPS-y wpadają na serwerze, kurwa, ale widzę, że wam nie spadają, jak jedzenie trzeba podnieść, kurwa.
Ta, szybkie rączki tej.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę, dobry to.
Weź Wojtek, zaklucz tu drzwi.
O, już, o, puste tej teraz.
Rozpałkę daj.
Zaklucz, bo zaraz przyjdą sępy i zjedzą wszystko.
Dawać kiełbachę.
<laughs> Pierwszy, który drzwi otworzy sobie z pompy.
High life.
Te dolne jakieś się długo robią tej.
O, się dłużej słyszą, nie?
Czekaj, ja mi tu jakoś gorąco, tu się pocę.
O.
Kurwa, manekin otworzył.
Teraz też. Jak tam nasze...
Masz stek spalony już.
Kurwa.
Teraz się, kurwa.
Stoją, pocą się pod tą beczką, ale czekają. <laughs>
Dobra, jeszcze jeden sos marzy i wystarczy.
Kurwa na czerwono, ty.
Ty, jeszcze zostało, ej.
Bierzcie
Jak żeś to
Dobra.
stek, bo się spali.
właśnie pilnował, kurwa?
Ja pilnuję. Zostaw to.
No jak żeś tego pilnował?
Udało mi się zabrać, dobra.
Zakluczałem drzwi akurat.
Coś tam się najadłem, mam jeszcze dwa w zanadrzu, także.
Teraz może mieć na swarok.
Ty kurwa tam nie dojdziesz.
Gdzie mi tego steka zabrałeś?
Masz. Zabrałem, żebyś nie spalił.
Z surowego, kurwa, zabrałem co.
<laughs> Ale bez kitu każdy stoi się poci przy tej beczce, ale pilnują. O, zrobiły się dwa na górze. Bierzcie.
Biorę. Bierz go, bo się spali, kurwa.
No ja nie mam, znaczy ja jeszcze jestem najedzony na maksa.
To ty byłeś taki kurwa dopciapny?
Tu jeszcze jeden stek na dole jest, kto chce.
To już nie jesteś taki chojrak?
Ej, wypierdalaj z tą łopatą.
Jeszcze są trzy wędzone.
Pierdalaj na dół, gdzie twoje miejsce? To jest nasz domek na
Weź tego steka i spierdalaj, Błażej jest.
Masz, Błażejewski, ubierz się w tą skórę tego wilka.
drzewie. Zakaz dziewczyn. Panowie, gramy w rosyjską ruletkę.
No chyba w to, że każdy ma widelec i jeden stek na stole.
Patrz, panda. Masz szanto.
Zgaśnie światło, kurwa.
6 widelców, jeden stek, kurwa. Masz rewolwer?
Uwaga, panowie, uwaga, uwaga!
Chcesz się zamienić za digla?
Jebany COVID.
Za digla?
No.
Dam ci kurwa za darmo, masz.
A co masz do...
No daj. Nie rzucaj nim, kurwa.
Łap.
No patrz, zabrał ty, co za chuj.
Dobra, idziemy stąd dalej.
Daj tego digla, pakuś. Ej.
A ja to wędzone się zrobi kiedyś, czy nie wreszcie?
Tak, zaraz się zrobi. Chcesz digla, pakuś?
Jak chcę?
Ty, kto nie ma ammo do SKS? Komu potrzebny?
Ja mam 20 kulek do SKS, jakby coś.
On jest zepsuty, kurwa.
<laughs> Ty, jebnięty strzelił mi tu pod nogi, kurwa.
Ej, on był załadowany? Ale asy, dobrze, że w kogoś nie celowałem, ja pierdolę.
Co za dekiel tej. Jakbyś tak
Kurwa.
Nie, bez kitu, z Błażejskim się nie da grać, kurwa.
komuś
Przecież to jest psychopata, kurwa.
No przecież w podłogę celowałem, pstyknąć chciałem.
A. Cudny jesteś.
Dobra, bierzcie resztę tych seków. 2, 7, 1 się już zrobi.
Czemu mi jedzenie, życie mi spada na dół, jak mam wszystko do góry? Wszystko mam na biało.
Wybryk natury.
Nie mogę z tym typem, nie mogę z tym typem bez kitu.
Tak.
Idziemy stąd, kurwa.
Ej, panowie, ja bym tutaj zarządził taktyczne 5 minut przerwy.
Na fajkę, dobry pomysł.
Dobry, trzeba ochłonąć po tym tej, bo tu stoimy po tym.
Po jedzonku trzeba zapalić, kurwa.
<laughs> Jak się wyciera, kurwa.
Tak. Błażejewskiemu wszystko opada i idzie do góry, także trzeba zrobić przerwę bez kitu.
Nie, teraz już idzie, okej.
Już jest, już jest okej.
Dobra, loguję tutaj.
Zaraz będę.
Gdzie tą
Kurwa, mi z digla mi wyjebał stary koło głowy, kurwa, strzelił, nie?
Ale w podłogę celowałem spokojnie.
Ty nie widziałeś, baranie, że on jest załadowany? Przecież masz ikonkę, kurwa.
Nie, no nie patrzałem, po prostu wziąłem i sobie psyknąłem.
Se pstryknął, kurwa.
O, dobra, ZW, ZW.
Dobra, ZW.
Ja pierdolę.